Nowa loteria Cactus Shake. Kupuj szejki i wygrywaj pieniądze. Co 3 minuty 20 zł. Codziennie 1000 zł, nagroda główna 50 tysięcy. Szczegóły na cactusshake.pl.
Potrzebuję więcej swobody i nie chcę mnożyć wydatków. I radość z technologii. Chcę decydować, jak i kiedy korzystam ze sprzętu. Chcę móc więcej! Wymarzony smartfon i niski stały koszt? Tak! RentMe! Czas na nową usługę stworzoną we współpracy MediaMarkt z BNP Paribas. Wynajmij smartfona, korzystaj zawsze w tej samej cenie i dbaj o środowisko.
MediaMarkt. Tu wszystko działa dla Ciebie.
Spróbuj pysznej i orzeźwiającej Lipton Ice Tea i ugaś nią swoje pragnienie. Sprawdź nowość. Lipton Zero. Zero cukru, 100% smaku. Lipton Ice Tea. Dziel się słońcem.
Szanowni Państwo, proszę o skupienie.
Something's cooking.
Czy mi ufasz?
Tak.
Brace yourself, baby.
Hang on, kid.
So cool.
Centralnie gęsia skórka.
Teraz możesz cieszyć się nieograniczonym kontaktem z bliskimi. Tylko w T-Mobile, wybierając abonament z internetem bez ograniczeń w smartfonie, kolejny dostajesz przez rok na nasz koszt. Rok na nasz koszt.
Kolekcja Zwiewne Boho z Rossmanna. Tylko teraz. Tatuaże, bransoletki i łańcuszki. A jaki jest twój letni look?
Julio, jesz teraz chipsy?
Chipsy? To Lay's Oven Baked. Doskonały smak i 50% mniej tłuszczu.
To ja tylko dodam, że krakersy też są fenomenalne. Spróbuj teraz.
Maluch zasługuje na 100%, a Bobowita to 100% warzyw z kontrolowanych upraw, 100% mięsa bez hormonów i antybiotyków. Jakość potwierdzona na 100%. Odkryj Bobowitę Bio w 100% z certyfikowanych upraw bio.
Mniam.
A gdybym tak umiał czytać w myślach?
Chciałbym mieć najnowszego iPhone'a.
iPhone, taki w niskich ratach.
Fajnie byłoby mieć nowego iPhone'a co 2 lata. Nowy iPhone.
Takie marzenia spełnia Plus. Najnowszy iPhone co 2 lata dla ciebie. Rządzisz.
Najnowszy iPhone co 2 lata. Oszczędź 1600 zł. Teraz iPhone 13 Pro z trybem filmowym w niskich ratach w Plusie. Plus. Wybierz swoje wszystko.
Ale tydzień, ale tanio. W Biedronce do soboty. Persil, żel do prania lub kapsułki Power Caps tylko 29,99 za opakowanie. A płyn do płukania tkanin Cocolino jedynie 8,99 za opakowanie przy zakupie dwóch. Biedronka.
2, 3 i... 11, 12, 13, 14, 15.
No, góra 10.
23, 23.
14%.
Nikt nie wie, jak wysoka będzie inflacja i jak wzrosną ceny. Dlatego w Credit Agricole możesz dostać tani kredyt gotówkowy z gwarancją stałej raty, która nigdy nie wzrośnie. Credit Agricole, twój bank pełen korzyści.